Czasami życie stawia nas na rozdrożu. Kiedy musisz podjąć ważną decyzję, ale boisz się, co może się wydarzyć? W tym momencie Bóg woła cię do czegoś wielkiego. Możesz zignorować tę szansę lub oddać się w pełni temu, co On dla ciebie przygotował. Jeśli zdecydujesz się iść naprzód i przyjąć to, co Bóg ci oferuje, wszystko może się zmienić w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś. Bóg zna twoje serce, zna twoje marzenia, twoje troski i chce przemienić twoje życie. Wybór należy do ciebie. Możesz stać w miejscu, pozwalając życiu toczyć się dalej, albo możesz zaufać i rzucić się w tę nową możliwość. Bóg nikogo nie zmusza. On oferuje drogę, ale decyzja należy do ciebie. Może przeżywasz trudny czas, czujesz się zagubiony, ale Bóg jest tuż obok, wyciągając rękę. Są dni, kiedy budzimy się i wszystko wydaje się ciężkie. Praca, rodzina, problemy finansowe. Jakby ciemna chmura zawisła nad głową, ale wtedy wchodzi Bóg. On jest światłem na końcu tunelu, siłą, której potrzebujesz, aby iść naprzód. Ale żeby to się stało, musisz zaufać. Może być strasznie, wiem. Zaufać czemuś, czego nie widzisz, nie dotykasz. Ale pomyśl o tych chwilach, kiedy pokonałeś przeszkody, kiedy myślałeś, że nie dasz rady, ale udało się. To Bóg działał w twoim życiu. Teraz woła cię do czegoś większego. Pytanie brzmi, zignorujesz to, czy oddasz się temu? Oddanie się Bogu nie oznacza, że problemy znikną jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Nie o to chodzi. Oznacza to, że będziesz miał kogoś obok siebie, kto pomoże ci dźwigać ciężar, da ci siłę, gdy poczujesz, że nie dajesz rady. I nie musi to być skomplikowane. Wystarczy, że powiesz Mu, że jesteś gotów, że chcesz podążać drogą, którą On dla ciebie przygotował. Może to być prosta modlitwa, szczera myśl. Najważniejsze jest twoje pragnienie zmiany, wzrostu, zbliżenia się do Niego. To normalne, że czujesz obawy, wątpliwości, ale kiedy zrobisz pierwszy krok, wszystko się zmieni. Dziś chcę cię zaprosić do zrobienia czegoś prostego, ale potężnego. Napisz, oddaję moje życie w Twoje ręce, Panie, i poczuj, co ta deklaracja może zrobić w Twoim życiu. Napisanie tej frazy to więcej niż prosty akt. To sposób na pokazanie, że jesteś gotów zaufać, otworzyć swoje serce na coś większego. Może to wydawać się małym gestem, ale ma ogromne znaczenie. To ty mówisz Bogu, że jesteś gotów przyjąć Jego pomoc, że chcesz iść z Nim. Często trzymamy swoje uczucia, swoje prośby, jakbyśmy bali się pokazać swoją wrażliwość. Ale Bóg zna każdą myśl, każde pragnienie twojego serca. Kiedy piszesz oddaję moje życie w Twoje ręce, Panie, potwierdzasz swoją wiarę, swoje zaufanie do Niego. Może przeżywasz trudny moment, pełen niepewności.
Może to być problem w pracy, problemy zdrowotne czy konflikty rodzinne. Wszyscy mamy swoje wyzwania. Ale pisząc tę prostą frazę, mówisz, że wierzysz, że Bóg może ci pomóc, że ufasz, iż On jest w kontroli. I wiesz, co jest najciekawsze? Kiedy dokonujesz tej deklaracji wiary, nie prosisz tylko o pomoc dla siebie. Otwierasz również przestrzeń, aby Bóg działał w twoim życiu w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś. To akt odwagi, oddania. A po napisaniu tej frazy, złóż swoją prośbę modlitewną. Umieść na papierze to, co jest w twoim sercu. Może to być mała rzecz, może coś ogromnego. To nie ma znaczenia. Ważne jest, że dzielisz się z Bogiem, wprowadzasz swoją wiarę w życie. Życie ma swoje trudności, to pewne. Ale kiedy oddajesz się Bogu, kiedy Mu ufasz, rzeczy zaczynają się zmieniać. Może nie z dnia na dzień, ale stopniowo zauważysz różnicę. Poczujesz pokój, siłę, która pochodzi od Ducha Świętego, o którym mówimy jako obecność przynoszącą spokój i zrozumienie. Jest jak ten cierpliwy przyjaciel, który cię słucha i stopniowo pokazuje rzeczy, których nigdy nie zauważyłeś. Nieważne jak zagubiony czy zdezorientowany się czujesz, Duch Święty jest tu, by cię prowadzić. Czasami czujemy się całkowicie zagubieni, jakbyśmy nic nie rozumieli o życiu czy Bogu. I to wtedy Duch Święty wkracza do akcji. Przybywa ze swoim spokojem i zaczyna ujawniać prawdy, które były ukryte, szczegóły, które robią ogromną różnicę. Czy kiedykolwiek czytałeś Ewangelię i czułeś się bliżej Jezusa? Każda historia, każde słowo wydaje się przenosić cię w tamten czas. Sposób, w jaki Jezus uzdrawiał, nauczał i komunikował się z ludźmi, to wszystko nas wiele uczy. I Duch Święty jest tu, aby pomóc nam zrozumieć te nauki. On pokazuje, że Jezus nie jest tylko odległą postacią, ale kimś, kto jest obecny w naszym życiu, chcącym nas przemieniać, uzdrawiać. Pomyśl o historii trędowatego, na przykład. To nie tylko o fizycznym uzdrowieniu, ale o całkowitej przemianie. To Bóg patrzący poza nasze niedoskonałości i widzący naszą prawdziwą wartość. I tak jak trędowaty, możesz zbliżyć się do Jezusa ze wszystkimi swoimi bólem i ranami. Powiedzenie Panie, jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić, to akt wiary i oddania. A odpowiedź Jezusa zawsze jest pełna miłości i akceptacji. On chce cię uzdrowić, przywrócić, uczynić nowym. Duch Święty ujawnia, jak głęboka jest miłość Boga i jak często nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego zrozumieć. Ale to nie jest powód do zniechęcenia. Wręcz przeciwnie, to zaproszenie do większego zaufania, do większego oddania. Kiedy pozwalasz Duchowi Świętemu działać w twoim życiu, pokazuje ci ścieżki, o których nawet nie myślałeś. Daje ci siłę, cierpliwość i nową perspektywę. Rzeczy zaczynają mieć sens, problemy wydają się mniejsze, a pokój, który odczuwasz, jest nie do opisania. Kiedy stajemy przed trudnościami, łatwo jest stracić kierunek, czuć się zagubionym.
Ale Bóg jest zawsze obecny, gotowy, by dać nam potrzebne wskazówki. Widzi każdą walkę, każdą łzę i jest tam, trzymając nas za rękę, pomagając iść naprzód. Bóg, Stwórca wszystkiego, troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Zna Twoje zmartwienia, Twoje lęki, Twoje nadzieje. I chce być na czele, prowadząc Cię, chroniąc. Prośba do Boga o prowadzenie to akt wiary. To uznanie, że niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, istnieje większa siła, która może Ci pomóc w sposób, którego nawet nie wyobrażasz. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to zatrzymać się, wziąć głęboki oddech i poprosić: Panie, prowadź mnie. Pokaż mi drogę. Bóg nigdy nie zostawia nas bez odpowiedzi. Czasem odpowiedź przychodzi poprzez poczucie spokoju, innym razem przez osobę lub sytuację, która wskazuje właściwy kierunek. Ważne jest, aby być otwartym, zaufać i iść z spokojnym sercem. Jeśli przeżywasz trudny moment, spróbuj zrobić przerwę i porozmawiać z Bogiem. Opowiedz o swoich lękach, swoich wątpliwościach i poproś o wskazówki. On jest zawsze gotów słuchać, zawsze chętny do pomocy. I uwierz, On pokaże ci drogę. Powiedz: Panie, idź przed moimi bitwami. Prowadź mnie, pokaż mi drogę. Czasami zapominamy, że Boża miłość jest zawsze z nami. Kiedy czujesz się zagubiony lub bez nadziei, to wtedy Jego miłość staje się jeszcze bardziej ważna. Bóg dał nam niesamowity dar, swojego Syna Jezusa. To dowód na Jego bezwarunkową miłość do nas. Pomyśl o wszystkich chwilach, kiedy czułeś się samotny, nie wiedząc, co robić. Pamiętaj, że nawet w tych momentach Bóg był z tobą, podtrzymując cię. Ta miłość jest jak ciepły uścisk w chłodny dzień, przynosi komfort i bezpieczeństwo. Niezależnie od tego, co się dzieje, zawsze możesz liczyć na Bożą miłość, która cię wspiera i dodaje sił. Ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nigdy nie wahał się nas kochać. Dał swojego jedynego Syna, aby nas zbawić. Ta miłość jest tak głęboka i potężna, że zmienia życie. Kiedy otwierasz się na tę miłość, zaczynasz widzieć rzeczy w inny sposób. Problemy wydają się mniejsze, a trudności łatwiejsze do pokonania. Życie z Bożą miłością w sercu zmienia wszystko. Zaczynasz dostrzegać, że nie musisz sam dźwigać ciężaru świata. Bóg jest tam, aby dzielić ten ciężar, aby pomóc ci przezwyciężyć każdą przeszkodę. I nie chodzi tylko o wielkie problemy, ale także o małe sprawy dnia codziennego. Od zmartwień związanych z pracą po niepokój o przyszłość. Ofiara Jezusa na krzyżu była największym dowodem tej miłości. Dał swoje życie, abyśmy mogli mieć szansę na pełne i znaczące życie. Ta ofiara przypomina nam, że jesteśmy kochani, że jesteśmy ważni.
I to jest wiadomość, którą wszyscy muszą usłyszeć. Kiedy oglądasz wideo lub czytasz tekst, który cię inspiruje, który sprawia, że czujesz się lepiej, podziel się tym z innymi. Może to być przyjaciel lub nawet nieznajomy, który właśnie potrzebuje usłyszeć dokładnie to w danej chwili. Czasami prosta wiadomość może zrobić ogromną różnicę w czyimś życiu. Słowo Boże ma taką moc. Może pocieszać, dodawać otuchy, dawać siłę do dalszej drogi. A kiedy dzielimy się tym słowem, rozsiewamy miłość i nadzieję. Ile razy czułeś się dotknięty przez jakąś wiadomość i chciałeś rozgłosić ją całemu światu? To właśnie powinniśmy robić. Nie zatrzymywać tylko dla siebie, ale przekazywać dalej. Boża miłość jest tak wielka, że musi być dzielona. Każdy like, każde udostępnienie może być sposobem na przekazanie tej wiadomości większej liczbie ludzi. Internet to potężne narzędzie. Dzięki niemu możemy dotrzeć do ludzi na całym świecie. Jedno kliknięcie może sprawić, że Boże Słowo dotrze do kogoś, kto bardzo tego potrzebuje. To sposób na czynienie dobra, na bycie światłem w życiu innych. Kiedy znajdziesz wiadomość, która dotknie twojego serca, nie wahaj się. Podziel się nią. Może to być odpowiedź, na którą ktoś czekał, siła, której ktoś potrzebował, aby iść dalej. Bóg używa tych małych działań do wielkich rzeczy. I nie chodzi tylko o filmy i teksty religijne. Każda pozytywna wiadomość, która przynosi radość i nadzieję, zasługuje na udostępnienie. W świecie, gdzie rozprzestrzenia się tyle złych wiadomości, mamy moc szerzenia dobra. Być źródłem światła i miłości. Dlatego zapraszam Cię, abyś był posłańcem dobra. Abyś używał swoich mediów społecznościowych, rozmów, każdego środka, który masz, aby szerzyć Bożą miłość i pozytywne wiadomości. Ta wiadomość jest dla Ciebie i Twojej rodziny. Może teraz tego nie dostrzegasz, ale nadchodzące dni będą inne. Nadchodzą wielkie zmiany, które zmienią Twoje życie w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Nadchodzą momenty obfitości, błogosławieństwa, które napełnią Twoje serce radością i wdzięcznością. Bóg działa w Twoim życiu, aby przynieść cuda, pomyślność i bogactwo. To nie tylko dla Ciebie, ale dla wszystkich wokół Ciebie. Wyobraź sobie, jak dobrze będzie widzieć tych, których kochasz, prosperujących razem z Tobą. Ten marzenie, które masz głęboko w sercu, może się spełnić w zaskakujący sposób. On widzi Twoje walki, Twoje bóle i Twoje codzienne wysiłki. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, On zaskoczy Cię swoją hojnością i miłością. Błogosławieństwa Boże to nie tylko sprawy materialne. On również chce napełnić Twoje serce pokojem, radością i zadowoleniem.
Pokój, którego tak bardzo szukasz, jest bliżej, niż myślisz. Czasami wszystko, co musimy zrobić, to otworzyć nasze serca i pozwolić Bogu działać. W najbliższych dniach bądź uważny na pojawiające się okazje. Bóg może użyć każdej sytuacji, aby cię pobłogosławić. Może to być nowe otwarcie, osoba, która wejdzie w twoje życie lub nawet pomysł, który pojawi się znikąd. Bóg powierzył mi tę wiadomość i jest tak potężna, że ledwo mogę powstrzymać emocje, dzieląc się nią z tobą. Stwórca Wszechświata, w całej swojej chwale i mądrości, ma coś specjalnego zarezerwowanego dla ciebie. To nie jest zwykła wiadomość, to coś, co zmieni twoje życie i życie twojej rodziny. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś wielkiego ma się wydarzyć? Pomnóż to przez tysiąc, przez milion. Tak się czuję, myśląc o tym, co Bóg przygotowuje dla ciebie w najbliższych dniach. Pan zamierza wylać błogosławieństwa w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Mówię o cudach, przemianach, uzdrowieniach, które zaskoczą nawet najbardziej sceptycznych. Ty, który przekroczyłeś trzydziestkę, który stoczył wiele bitew, który czasami czujesz się zmęczony lub zniechęcony, posłuchaj uważnie, Bóg cię nie zapomniał. W rzeczywistości jest bardziej obecny niż kiedykolwiek, bardziej chętny niż kiedykolwiek, aby pokazać swoją miłość i moc w twoim życiu. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro i dostrzegasz, że problem, który wydawał się niemożliwy do rozwiązania, po prostu zniknął. Albo że marzenie, które trzymałeś głęboko w sercu, nagle się spełniło. O tym właśnie mówię. To moc wiadomości, którą Bóg mi powierzył dla ciebie. I nie myśl, że to tylko dla jednego lub dwóch wybranych. Nie. Ta fala błogosławieństw, ta manifestacja Bożej mocy jest dla ciebie. Dla twojej rodziny, twoich przyjaciół, twoich sąsiadów. Bóg chce dotrzeć do wszystkich poprzez ciebie. Łańcuchy zostaną zerwane, choroby znikną, relacje zostaną odnowione. Widzę, jak prosperity nadchodzi jak szeroka rzeka, zalewając życie wszystkich, którzy uwierzą. Nie pozwól, aby wątpliwości lub strach powstrzymały cię przed przyjęciem tego, co Bóg ma dla ciebie. Otwórz swoje serce, podnieś ręce do nieba i wołaj o te błogosławieństwa. Już są w drodze. Bóg nie może się doczekać, aby cię zaskoczyć, aby pokazać, że Jego miłość i moc wykraczają poza to, co możemy sobie wyobrazić lub o co możemy prosić. Chce zmienić twoje życie w tak niezwykły sposób, że nie będziesz miał wątpliwości, że to Jego ręka działa. Jesteś dzieckiem Bożym i zaraz otrzymasz niespodziewane błogosławieństwo, zostałeś wybrany, aby je otrzymać. Przeżyłeś już tyle, stoczyłeś tyle bitew, a Bóg widział każdą z nich. Zna twoje finansowe zmagania, twoje bezsenne noce, twoje modlitwy w ciszy twojego pokoju.
A teraz mówi, twoja kolej. To coś tak zaskakującego, że sprawi, że będziesz śmiał się i płakał jednocześnie. Wiesz, jakie to uczucie, kiedy dostajesz prezent, którego nigdy nie ośmieliłeś się prosić. Pomnóż to przez tysiąc. Doświadczysz tak głębokiego uzdrowienia, że nawet rany, o których zapomniałeś, zostaną wyleczone. To jakby sam Bóg położył swoje ręce na tobie, usuwając każdy ból, każdą złość, każde rozczarowanie. Wchodzisz w fazę pełnej transformacji. Te marzenia, które trzymałeś w głębi serca? Czas je odkopać. Bóg mówi, synu, nie zapomniałem obietnic, które ci złożyłem. Drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze, nagle się otworzą. Ludzie, których byś się nie spodziewał, pojawią się w twoim życiu, aby cię błogosławić. Ta dziedzina twojego życia, która wydaje się nigdy nie zmieniać. Przygotuj się. Bóg zaraz dokona tam czegoś tak niezwykłego, że będziesz się zastanawiał, jak mogłeś tak długo żyć bez tego. Może to być w twojej pracy, w twoim małżeństwie, w twoim zdrowiu. Bóg dokładnie wie, gdzie najbardziej potrzebujesz Jego dotyku. Jesteś umieszczany w pozycji, aby odkryć swój prawdziwy cel. Ta niepokój w twoim sercu? To uczucie, że urodziłeś się dla czegoś więcej? Bóg zaraz wyjawi, dlaczego. Obudzisz się pewnego dnia i wszystko nabierze sensu. Bóg woła cię do większej wiary, głębszego zaufania. Chce, abyś zrobił krok poza to, co uważasz za możliwe. Bóg pokazał mi obfitość przychodzącą do twojego życia w sposób, którego nawet nie wyobrażasz sobie. Interesy będą się rozwijać, długi zostaną spłacone, a będziesz miał więcej niż wystarczająco, aby być błogosławieństwem dla innych. Przygotuj się, nadchodzące dni będą intensywne. Poczujesz obecność Boga w taki namacalny sposób, że będziesz chciał opowiadać wszystkim. Twoja wiara wzrośnie, twoja nadzieja się odnowi, a doświadczysz Bożej miłości tak głęboko, że zmieni cię od środka. Bóg porusza niebo i ziemię, aby cię błogosławić. Bóg widział każdy moment, policzył każdą kroplę. I teraz mówi, nadszedł czas, aby wynagrodzić mojego umiłowanego syna. Otwórz swoje serce, bo to, co nadchodzi, nie jest tylko dobre, jest transformujące. Poczujesz dotyk Boga w taki intensywny sposób, że ciarki przejdą po twojej skórze. To tak, jakby sam Stwórca mówił ci do ucha, nie zapomniałem o tobie. Jesteś na skraju głębokiego uzdrowienia. Te rany, które nosisz od lat, te, o których nawet nie wiedziałeś, że wciąż bolą? Bóg je uzdrowi. Poczujesz się lekko, odnowiony, jakby z twoich ramion zdjęto ogromny ciężar. I to nie koniec. Odkryjesz cele, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Uśpione talenty się obudzą.
Zaskoczą cię umiejętności, których nie podejrzewałeś, że posiadasz. Finansowo przygotuj się. Bóg pokazał mi otwierające się dla ciebie drzwi, możliwości pojawiające się znikąd. Spojrzysz na swoje konto bankowe i nie uwierzysz własnym oczom. To przejawienie się Bożej opatrzności w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Twoje relacje będą kwitły. Te połączenia, które wydawały się zużyte? Bóg je odnowi. Poczujesz przepływającą miłość, głębsze zrozumienie. Więzi zostaną wzmocnione w sposób, który cię wzruszy. Twoje zdrowie? Bóg o nim nie zapomniał. Poczujesz odnowioną energię, witalność, jakiej nie czułeś od lat. Problemy, które cię dręczyły, znikną, pozostawiając lekarzy bez wyjaśnienia. A twoja wiara? Twoja wiara wzrośnie w sposób, który cię zaskoczy. Poczujesz Boga tak blisko, że będzie to jakbyś mógł Go dotknąć. Twoje modlitwy zyskają nowy wymiar, a zobaczysz odpowiedzi przychodzące w różnorodny sposób. Nie pozwól, aby strach lub wątpliwości ci to odebrały. Bóg woła cię do wyższego poziomu zaufania. Chce, abyś zrobił skok wiary, ponieważ po drugiej stronie jest rzeczywistość, która przewyższa wszystkie twoje marzenia. Miej wiarę, bo jesteś na skraju cudu. Nie jednego, ale wielu cudów. Bóg porusza niebo i ziemię, aby cię błogosławić w sposób, który zadziwi wszystkich wokół ciebie. Nadchodzące dni będą intensywne, emocjonujące, transformujące. Będziesz budził się każdego ranka z odnowionym oczekiwaniem, wiedząc, że coś niesamowitego ma się wydarzyć. Bóg jest gotów wylać swoją miłość, łaskę, obfitość na twoje życie. Nadchodzące dni twojego życia będą jak festiwal błogosławieństw. Bóg przygotowuje dla ciebie niespodzianki, które cię zatkają. Każdy poranek będzie jak otwieranie prezentu i ledwo będziesz mógł powstrzymać emocje. Przeszedłeś przez tyle walk, stawiłeś czoła tylu wyzwaniom. Bóg widział każdą łzę, którą wypłakałeś w ciszy. Teraz mówi, synu, nadszedł czas, abyś zbierał radości. Będziesz świadkiem rzeczy, które sprawią, że twoje serce zacznie bić szybciej z emocji. Ten problem, który wydawał się niemożliwy do rozwiązania? Bóg rozplącze ten węzeł w sposób, który cię zaskoczy. Poczujesz inną energię, ekscytację, której dawno nie czułeś. To tak, jakby Bóg wstrzykiwał nowe życie w każdą komórkę twojego ciała. Złapiesz się na uśmiechaniu się bez powodu, czując radość, która pochodzi głęboko z twojej duszy. I odkrycia? Będzie ich tak wiele. Bóg otworzy twoje oczy, abyś widział możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś przeszkody. Będziesz miał błyskotliwe pomysły, wglądy, które zmienią bieg twojego życia. Twoja wiara wzrośnie w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Poczujesz Boga tak blisko, tak realnie, że będzie to jakbyś mógł dotknąć nieba rękoma. Twoje modlitwy zyskają nową siłę, a odpowiedzi będą przychodzić w zaskakujący sposób.
Nie zdziw się, jeśli ludzie zaczną dostrzegać coś innego w tobie. Będziesz emanował światłem, które będzie przyciągać ludzi. Będą chcieli wiedzieć, jaki jest twój sekret, co zmieniło się w twoim życiu. Bóg wyleje na ciebie błogosławieństwa w sposób tak hojny, że ledwo będziesz mógł to utrzymać. To będzie jak próba trzymania wody w rękach, będzie przelewać się i błogosławić wszystkich wokół ciebie. I wiesz co? To dopiero początek. Bóg pokazał mi, że ta fala błogosławieństw będzie rosnąć każdego dnia. Będziesz szedł od chwały do chwały, od zwycięstwa do zwycięstwa. Każde osiągnięcie będzie krokiem do czegoś jeszcze większego. Bóg zaprasza cię do przygody wiary. Chce, abyś zrobił skok, ufając, że On cię złapie. Bóg ukształtuje twój charakter, dopracuje twoje talenty, poszerzy twoją wizję. Staniesz się kimś więcej, niż kiedykolwiek marzyłeś. Zachwycisz się troską Boga o najmniejsze szczegóły twojego życia. Jesteś gotowy, aby przyjąć? Napisz w komentarzach, jestem gotowy, aby przyjąć wszystkie błogosławieństwa i cuda, które Bóg ma dla mnie. Amen.